Ej, napisz ktoś na grupie.
Nie wiem, jest trochę żal Sydneya, bo wszyscy go po nim tak trochę...
Bez kitu. Te, Kępiński, mi tak, Kępiński mnie tak wkurzył.
Bez przesady.
Jak Sidney sobie siedzi dzisiaj, idzie w szatni, siedzi sobie. Ale co?
Co no chciałem?
I Kępiński przyszedł i, i krzyczy, o nie.
Dobra, u mnie gościu ma pięć H P. Możecie go dojechać zaraz.
Ja chcę broń.
A, bo gościu mnie z taktikala zabił z trzydziestu metrów.
Dobra.
I go wbijaj po moją kartę. Nie bajcie tego typa.
Przekonana zjawiskowa jest i urodzi.
Ja idę. A ja idę tutaj, bo mam gościa najpierw.
Jak potem do Instagrama, nie lubię reszty. Jednym spojrzeniem rzuci.
Klipujcie to.
To szotujcie powinni mówić.
No jest już streamek?
Powinieneś mówić szotujcie.
Kurwa, kewa ma.
Tu dwóch jest i jeszcze kartę szybko strzelam.
Ja się strzelam z jakimś ziomeczkiem.
Głowa, głowa!
Ja się z innym strzelam, jakimś tym.
Głowa, głowa. Ja pierdolę, głowa.
No co, no chłopie, się, mam innego gościa, no.
Tu się ładuje. No widzę, jak się ładujesz ty. No bez kitu.
No, no właśnie. Ja, no i co? I gówno, i z każdej strony. Właśnie mnie powalił ten Chińczyk. Ten, z którym się strzelałem, ale ty nie, ty biegnij, biegnij. Się nie zesraj.
No bo to jest właśnie to poświęcenie, głowa. On chciał jak najszybciej wziąć moją kartę.
No ja chciałem rozwalić gości. Żeby mieć... Żeby po prostu móc dojść po tą kartę. A nie od razu.
Od lat.
Dobra, bo mam lagi przez to gówno. Jezu, mam tak.